O.
<laughs> Halo, dzień dobry, dzisiaj ja z Solonem i może Redukotem, w sumie możemy do niego napisać, nie? Ale był ostatnio, ostatnio, dzisiaj w nocy był update do rewolwera i Negeva. Negev jest za dwa tysiące dolarów, rewolwer za siedemset, także od razu wchodzę do ekwipunku, gdzie jest rejtka moja. I zamieniam to dla obu drużyn, dziwko proszę. To będzie piękne. Mała rozgrzewka. Ostatnio grałem tylko Overwatcha przez ostatnie chyba trzy dni, także może być ciekawie z moją formą. Mówię ci od razu, że już w drugiej rundzie kupujemy Negeva, bo jest za dwa tysiące, nie? A to gówno nie ma rozrzutu prawie, <laughs> więc...
No to co ty gadasz?
Przecież ten Negev po tych pierwszych dwudziestu strzałach nie ma prawie w ogóle rozrzutu.
A no faktycznie.
No stary, mówiłem ci to. Ja sobie kupię chyba właśnie... Co ja kupię? A dobra, spróbuję scoutem.
Nie.
Tylko że...
Mm. Spakował mi się ten taki, ten takie coś, jak dostajesz obrażenia, to takie, to taki okrąg ten taki.
Przez moje... O. To był bot Szymon, zabiłem mi samu. <laughs> To było słabe. Moja słaba forma może też wynikać z tego, że nie ogarniam tego nowego Inferno jakoś bardzo. Albo jestem po prostu gównem najgorszym.
Nie jest
<laughs>
No, czy to ty mnie strollowałeś? No ty chuju, no nie. To jest w ogóle M K podarowana... No i tamten skin do M K był podarowany przez Solona. Taki ciekawostka. Na M M-ie na cashu.
Nie.
Aż takie pamiętasz szczegóły, stary.
No stary. O właśnie ta M K. Nie no, B-hop to na sto procent nie wyjdzie. O nie, o kurwa.
Pierdzielę, no.
Mówiłem, że gram. Ej, ty jaki B H się z tego robi teraz? Co? Ej, co oni odjebali? Oni spowolnili chodzenie z Negevem, ale skacze się cały czas tak samo.
Ja tak nie grałem.
Nowa meta.
Przecież to jest teraz snajperka po tych dwudziestu strzałach. Czy iluś tam. <laughs> Kurwa, ten Negev jest niedorzeczny. I to jest w ogóle przeciwność wszystkiego, czego się nauczyliśmy przez tyle lat grania w C S A, nie? Nie strzelacie z pierwszych strzałów, tylko robicie pay and spray przez całą mapę, nie? Pokonałem właśnie awkę na dystans z Negeva. <laughs>
No. <laughs> Co? Ty mnie widziałeś w ogóle?
Stary. Nie. <laughs> Ja, ja stary wychylam tak za rogu, bo ja muszę, żeby rozpędzić full auto, nie? Żeby było celne. Easy?
Gdzie? Wątpię.
W sumie całkiem celne jest przy skoku. O!
Uuu! Jump shot, headshot! <laughs> Rewolwer będzie O P. Привет.
Hi guys.
Okay, that's the plan. We buy revolver in the first round and Negev in the second one, okay?
Hello.
I think that's a good plan, actually.
Guys, can I talk? One short.
I mean, I think he's next to stairs.
Stairs.
I'm not...
He's close, he's close.
Fucking nailed it! Yellow, I'm picking it. Uh, jungle, I need help, and I'm dropping bomb on site, just plant it.
One window.
Oh fuck, what the fuck have I done? I'm stuck without a gun. Now I'm fucked. Can you kill the guy from jungle, please?
I'm city.
No leć po tę broń.
Enigma.
X D. Jeszcze co splanciłem, czajcie to? Standard.
Ale rakowisko. To nie są le. To nie może być le.
No myślę, że plan jest prosty, nie?
Connector.
O kurwa.
No.
<laughs> Ten nade.
Mid, connect.
<laughs> Jak spierdolił z tych apartów.
One side, one side B.
Ja pierdolę.
fifty H P, fifty H P.
Za bombsite'em. I'm gonna throw stairs then.
Tak.
What time?
Tylko my w trójkę rzucamy.
Aha, <laughs> dobra, to kiedy?
Jak już rzucił.
Yy, trzydzieści.
trzydzieści, dobra.
Rzucamy, rzucamy, już, już, już.
Dead.
No.
O, lanternie.
O, dobra, patrzcie się na to, jolo. Ja pierdolę, ale jestem chujowy. No co? Ty kur... jebany. Rozkręcił szybciej full auto ode mnie.
No ja podniosę.
Minus czterdzieści niecałe.
Właśnie C T, C T, prawo.
Na górę, na górę. Nice. Ja, ja, ej, ja bym się pokusił o piknięcie mida z tym.
No. Mm. Czy on jest w oknie z Negevem?
Obity, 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 obity. Tak, obity, obity, obity. To jest negev. On jest mocno obity. Ja zjebałem kurwa nejda, aby zginął, chuj. Nice. <laughs> Przeskanował go chyba przez smoka.
Mam dwie gwiazdki i czuję się dobrze.
Dobrze, że nie pięć, bo by cię helikopter gonił.
I'm pushing under. Proszę under.
Późne. Nie ma, nie ma, nie ma. Chyba. Co, był?
Był.
O jebaniec. Myślisz, że skrócą tego Andera znowu?
Hmm, chyba nie widziałem, żeby ci.
Czy my... Się
No co za kurwa, no dostał siedemdziesiąt siedem na midzie. Nie mogę być taki toxic, bo nagrywam, no nie, najgorzej. <laughs>
To, że nagrywasz, to jeszcze zamykasz. Dwa w jednym.
No gram z Negevem cały czas, bo wy kutasiarze gracie z kałachami i w ogóle. Ale patrz, nie odstaję od tych trzech na, na dole. Wiesz, że muszę robić śmieszne nagrania, muszę grać z Negevem. Ej, dropnijcie mi coś.
Proszę, Enigma. Mm, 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 masz.
Kurwa, ale <laughs> liczyłem troszkę na coś lepszego, ale... Bo nie chcę jednak zamykać na nagraniu. <laughs> Dobra, pójdę z tym Negevem.
Spray and pray.
Ale moje fragi są stylowe. Może nie ma ich dużo, ale są ładne, tak?
No tak, tak.
Się nie masz.
<laughs> Przez smoka. <laughs> Ale moje fragi są stylowe. O mega. No nie, nagrałem to! Ale dobra, zabił.
C T.
<laughs> Jeden jest pod C T, pod kuchnią.
Kitchen.
<laughs> I słyszałem one tapa, niestety nie nagrałem tego.
O, pobity jest, dziewięć H P.
No, dead. Dobrze, że umiem się wcelować na flashów.
Cały czas dziewięć H P gdzieś na secie, A W C. dziewięć H P cały czas żyje.
Got dead. Ej nie, ten Negev jest tak rozjebany teraz. No nie wierzę w to. Wow, what the fuck? Nam idzie, nam idzie konektor.
Uh, Enigma, your mic is not working.
Wierzy? Jest szansa, że nie, bo zmieniłem urządzenie audio przed nagraniem.
A.
Nice. Yeah, steps B.
Car.
Oh! Skaczę.
Jestem Bogiem.
No, dead.
Mate. Stop it.
Kill.
Gdzie?
Jest car.
Samochód. Trzy, dwa, jeden.
Nie słuchajcie tego.
No nie! No co? Najgorzej na ziemi. Czemu na nagraniu zawsze takie mecze mam?
Uh, palace steps.
I don't see anybody on A. On B.
Rampa zginął.
One more palace.
Lot, sorry.
Tetris, Tetris, powiedzcie im Tetris. Yes, can you hear me? No to jebać. Jeszcze mam laga, super. Halo? Halo? No i chuj, nie ma internetu. Wyrwę. Kurwa, ktoś wyłączył modem od Wi-Fi, ja pierdolę. I'm back, guys, can you hear me now?
Yeah.
So you disconnected to fix your mic.
No, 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 no. Something fucked up with my internet, like real bad.
Made at least two guys.
Up at mid.
Short mid.
Shorts, B, short.
Shot.
Ladder dead.
One B.
Shot, shot one more. Shot one more.
Ten, co plantuje, ma dwa H P.
Planting, planting.
dwa H P. No, dobra.
Nice, guys.
Ty kutasie, nie! Salam!
Jak ty to przeżyłeś? Co? Jak to jest możliwe?
Chciałem się przeskanować.
Co?
Ra-
Yy, ninja, ninja last.
Ninja, to jest ninja.
Nice. I scanned him though.
Not life.
Idę B, idę B, idę B, idę B, idę B, gdzie jest B?
G G. One B.
Smoke. Patrzę aparty na przebieg z kuchni.
Just down.
Ej, przebieg, przebieg, przebieg.
Apps.
Przebieg jeden pa...
Dead.
Halo?
Nice. Dobra. Gościu tam na ninja. Jest na A, na coś, na coś.
Um, Palace. Palace smoke.
One B. No nie wierzę, że na mnie wszedł, no.
One out, Palace, fireball.
Jest pod B, na benchu zginął.
Ramp Ninja.
Ninja.
Tetris.
Jest na I think.
One more, Tetris.
Jakim cudem ten typek mnie mógł trafić?
O kurwa, Solon. To się nagrało. Najgorzej.
Nic się nie nagrało, usunięcie.
<laughs> I tu się zdziwisz. <laughs>
Dlatego się pan nam idzie.
Another one mid.
Under, under inbox.
Underpass.
Low. No, no, he's not low. Under. Nice, jeszcze jeden nam idzie. O, no nie, no jaki brak szacunku totalny, kupił Skara.
G G.
G G.
Yeah, well played.
No nie. Najgorzej.
O.
<laughs>
He's got an aim.
Fuck.
<laughs>